No, i ponownie wracamy sobie do Alice oraz Kary. Gdzie one są? Ooo, cóż, cóż to za domek? Czy to jest ten. A to jest ten adres, tak? Który dostały? Ja myślałam, że one zostały wysłane do Jerycha od razu. A tutaj nie wiadomo, gdzie my dotarliśmy. Ale leje, no pogoda paskudna. No jestem ciekawa, czy ktoś tutaj się nami zajmie. Domek taki yy, na lekko opuszczony wygląda. Uh-huh. Who's asking? I was told you could help us. I don't know who told you that. You came to the wrong place. I'm sorry. Wait. We really need your help. Co to jest za facet w ogóle? Czy na pewno on nam pomoże? Czy może zaraz nas przerobi na jakieś zabawki? <laughs> Okej, okay, ale możliwe, że jednak jest tym dobrym. Luther, <laughs> luther is just another android that i helped he keeps me company in this big empty old house okay no luther to napakowany. To jakiś taki <laughs> Please. make yourselves at home A się kawki How albo did hear about me. <laughs> an android. On the street, he said you could help us. I see Devian, huh? What about her, she's human. No, pewnie nie takich uciekinierów spotyka. you want to find a safe place somewhere you can start a new life i hear canada is very lovely at this time of year beautiful landscapes open spaces clean air and no android laws great place for a fresh start yes that's that's exactly what we want. No, of course, I can help you, but Ale first we coś. have to get rid of your tracker. Tracker? Yeah, all androids are fitted with a tracking device to locate them at all times. I'll remove yours, and then you'll both be safe. Come on, follow me. Co... Ja I oh, some feelings about this No. She stays with me. Czy ja mogę się najpierw rozejrzeć po domu? Podążaj za zlatko. No chyba nie bardzo. No oczywiście, że w piwnicach, gdzie by indziej odprawiać takie rzeczy? No, ja ciekawe, ciekawe jestem, czy nie w jakąś I don't like this place. I nie. that man. Let's go. I have a bad feeling. It'll be okay, Alice. He's going to remove my tracker, and then we can start over again in Canada. You want that too, right? Please excuse the mess. I need it somewhere discreet for my machines. Removing trackers is illegal, so I opted for discretion over comfort. I hope the little one isn't too scared. No, no, she'll be all right. That's good. Come on, Alice. Huh. This way, please. Hi, Lise. Jeśli muszę. No, trochę się boję, że tu się coś stanie, nie tak jak I trzeba. oh, yeah, i you know what's strange? for some unknown reason, the trackers seem to start working in deviants. So hard to find them. so, actually, there's no reason to remove your tracker. Did you said that... yeah people believe what they want you deviants are so naive they'll come to me expecting me to help them oh no you just reset them sell them on or I keep them for my little experiments no no I don't want to be reset let me go I Forgot about the child. Lock wow. it up. I'll deal with it later. Alice! Alice, no! Oh, the child A deviant that wants to be a mother. That's that's so sweet. And so deluded. Do <laughs> O nie! Co ja mogę zrobić? Ja nie chcę być zresetowana. O ty dziadu jeszcze pożałujesz. It ends up me, better off being raised and nothing

Myślałam, że ją uderzy. O, ty, ja ci zaraz nauczę. Co to znaczy, domu do mnie? Ej, Kara! Zróbmy coś. O nie. Czy to zepsuć chyba wszystko? Jak ja mam wywołać to zwarcie? Omo, ja czy ja mogę tutaj już zwalić? A jest, dobra. Chyba mi się udało. Okej, okay. dobra. Stawaj. Chyba nas nie zresetowało w ogóle nie. Naprawiono uszkodzenie pamięci dobra. Czyli jednak coś tam zresetował, ale my się naprawili. Czyli muszę teraz znaleźć Alice. Pytanie, czy ja mogę tutaj jakąś broń znaleźć? Aha. Uszkodzone androidy poddawane testom. Okej. Okay. Dobra, musimy znaleźć Alice. Biedna androidy, tak oszukane, w tak prywitny sposób. To ja będę tu musiała jakoś ten... Luther! Luther? Yes, Laco. Here in ten minutes or so. Have a look at the little one and see what I can do with it. Understood, zlaco I'll bring you the little one in ten minutes. she? Okay, ten minutes to right? Why are you walking so To jest wyjście, dobra. Alice jest w środku, ok. Ta nie gdzie? Opuszcza mnie w to miejsce, co trzeba. Jest u góry, gdzieś? Chyba u góry, gdzieś? No nie wierzę, musimy iść do góry. No, pewnie tysiąc pokoi. O, Lis, gdzie ty jesteś? A tutaj on pracuje, dobra. Czy nas w klatce? Misiek? Kurcze, otwórz klatkę. Ciekawe, czy nas zaatakuje. A chyba nie, ok, ale może zaatakuje Zlatko za to dziadostwo, co, chce na... co chciał nam zrobić. she's a Mam nadzieję, że nie będę tego żałować. Nie próbuj mnie oszukać, chłopie. O nie, czy on czeka, po prostu? Chyba tylko czeka. Wykonuje polecenia, dobra. Ech, dobra, mamy czas na magazyn? <gryw> tak na szybko. Uuu, zbiegł Android wciąż na wolności, dobra. Co tu jest? Szczelba! No dobra, nie mam amunicji, aha. Gdzie jest Alice, kurczaki? Okej, okay, potencjalne bronie pewnie, czy tam obrona? Dobra, nie mam czasu oglądać telewizji, pięć minut mi zostało.

Się mogę schować. Uh -huh. Luther, what the fuck are you doing? Come here! Coming! Oh you No nie wierzę, no. Tu już nie wyjdę. Czy ja mam tylko 23 sekundy, żeby ucieknąć? Aha, do sypialni, dobra. Co ja mogę zrobić tutaj? On nie, on wziął broń. No pięknie! Tą broń czy nie wziął? O nie, do łazienki! I know you're there, you sneaky bitch. Show yourself. Get a flashlight. There's one on the table. Come on, show yourself. Look, I'm not gonna hurt you. I only want to talk with you. I know I shouldn't have erased your memory, okay? I regret that now. Now just come on out, and everything will be all right. I'll help you. Think about that little girl. How, how how scared she must be. I know where you're hiding. This game is over. Oh yeah. I'm gonna make you regret this little. Misiak, byś wyszedł już. Oh, now wreszcie. Co za dziad? Szybko! No super! Oczep się Luther! <grywy> Nie! i warned you dreams always end in tears you should have listened to me what are you doing oh <laughs> get out of my way no not this time oh massacre get out of my way or i'll shoot right through you <laughs> oh

Risk her life to save you. It was like opening my eyes for the first time. Finally, I could see. I know you have no reason to trust me after what I did. But I know someone who could help you across the border. I could take you there. I could protect you. You and the little one. No, mieć takiego kompana u boku to ja, ja też jestem za. O, to było niezłe emocje, no ale też siatka rozbudowana nieziemsko. Luther dołącza do Kary i Alice. Czy mogło się to skończyć jeszcze inaczej, tak? Hmm. No, ciekawe, czy, e, czy to się mogło tak skończyć, żebyśmy uciekli, ale bez lutera? No, nie wiem, nie wiem, trudno powiedzieć. <ścoughs> ale dobrze, siatka nie zła e, i dobrze. To by było na tyle w tym odcinku, także dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się już w kolejnym niedługo. Do zobaczenia i pa!